No patrz, ktoś wyrzucił nowe dziecko.
Ktoś tam z tyłu wyrzucił dziecko i go mówi, że całkiem nowe, jeszcze nie śmigane. Więc można sobie wziąć. Dzień drugi. Nadchodzimy. Gaba chce jechać strasznie na czarną plażę. Także jedziemy na Playa de la Arena. Chyba. Z tego, co mi się wydaje. No, także w drogę. Tak to właśnie wygląda. Musimy poczekać, aż Gaba się upiększy. Więc czekamy teraz właśnie na parkingu. Już chcemy iść na plażę. Ale ile jeszcze ci zajdzie? Już skończyła i patrzy, jaka jest piękna, więc zaraz idziemy. Wczoraj troszeczkę pochodziliśmy. Gdzie byliśmy?
Ja nie pamiętam, ale patrz.
Wow. Ale fajnie, dobra, nagrywamy tutaj. Cyk. Przecież to wungiel. Zwykły wungiel. Patrz, kąpią się, także jest gitara. Zaraz słoneczko wyjdzie. Ja ci to mówię, przepowiadam ci to. Robimy delikatną zmianę planów, bo pogoda nam na razie nie dopisuje, więc stwierdziliśmy, że pójdziemy tutaj, stąd Playa de Arena. Są takie klify, a później, jeżeli wyjdzie słoneczko, no to z powrotem wrócimy tu na plażę.
Byliśmy raz we Włoszech na plaży i był piasek wymieszany. Biały z takim wulkanicznym właśnie czarnym. Ale on tak delikatnie tylko połyskiwał, a ten jest cały czarny i ma takie delikatne tylko złote dosłownie kamyczki. Każde miejsce, gdzie się tu pojedzie, to ma zupełnie inny klimat. Jest super, że jakby jesteś na jednej wyspie, a masz cały czas z czymś innym do czynienia, nie? Generalnie wygląda to jak ścieżka do Mordoru. Także czekam tylko, aż zobaczymy górę przeznaczenia i będę mógł tam rzucić pierścień. Gaba właśnie robi akcję taką, że ściąga swój strój, który ma pod spodem, bo jej nie pasuje, bo nie będzie jej kontrastować czarny strój z tłem. I robi na przypale teraz przebiórkę. Jeszcze w tych klapkach to jest w ogóle polska mentalność. Gaba jest z innej gliny zrobiona. Mówi, że muszę jej podtrzymać, bo będzie mieć gołą dupę. Akcja przebieranie. Puszka. Cyk.
Jeszcze nie.
Zmienione. Po prostu bajkowo. No.
Paraliszy.
O, proszę bardzo. Jak tam zaraz zlecisz,
Przecież głęboko nie jest.
no ale trochę twardo.
Ja mieszkam w Anglii, mam dupę z kamienia.
Siemano! Szedłem z pieczary. Zostaliśmy teraz na jedzonku. Zjemy sobie i jak pewnie jak zjemy, to ładnie wyjdzie słoneczko.
No wyjdzie, bo zamówiłam.
Gaba zamówiła słoneczko. Pierwsze co. I jak zjemy, to będziemy mieli piękną lampeczkę i robimy się na heban. Tak? Gaba się robi na heban przynajmniej, ja pewnie się zrobię na raczka.
Ja się nie smaruję nawet.
Ech. I właśnie dostaliśmy żarełko i popatrzcie na to, na tą twarz. To jest szczęśliwy, a popatrzcie na to.
Wygląda to super. Uwaga, Gaba teraz robi prawdziwą influencerkę. Szybko mów to.
Bitches. Powąchajcie. <laughs> Obłędne.
Dobra. Pojedzone, brzuchy pełne i vamos a la playa. Tak, Gaba najszczęśliwsza.
Adonis.
Adonis. Mamy Magic Hour. Poplażingowaliśmy, mieliśmy jechać do Teide dzisiaj, ale Gaba się zakochała w Playa de Arena i czarnym piasku.
Wyszło takie piękne słońce.
Więc teraz tutaj jeszcze sobie robimy obchód, zobaczymy, co tu jest dookoła. Magic. Teraz idziemy na Playa de Santiago. Tak? Si. I idzie się tutaj w ogóle taką uliczką dodgy, taką szemraną trochę.
Dobrze.
Ale fajnie, podoba mi się to.
Ale złote drzwi są.
Tak, złote drzwi. Cyk. Proszę, o.
Ja tu byłam w koszmarach. No przysięgam. Ale creepy, idziemy stąd. Byłam tu w koszmarach.
Właśnie przed nami to, co mówiłem wcześniej, że wychodzisz sobie, idziesz sobie jakąś ulicą w Teneryfie i nagle wychodzisz za rogu i ci rozwala łeb. W ogóle tutaj jest mega cicho, a jakbyśmy poszli 10 metrów w tamtą stronę, to jest znowu mega głośno. Niesamowite. Gorąco ci? A tu za nami znowu Los Gigantes. Tam byliśmy wczoraj. Tam byliśmy wczoraj w nocy. Tam, na dole, jest naturalny basen. Są skały tak uformowane, że po prostu woda się tam wlewa i tworzy basen. Dużo schodów. Bardzo dużo. No.
Będą bolały czwórki później. Po spacerach teneryfowych. Do auta idziemy. I później będziemy gdzie jechać? Zobaczyć chińskie światełka.
Light show.
Light show. Zobaczymy. O kurczę. Fajne widoki znowu.
Kajtanta na wiatr.
Wcześniej byliśmy tam na dole. Teraz jesteśmy tu na górze. Ale ile schodów? To koniec. Są orki z Majorki, ale są też orki z Teneryfy, które wystają z bloku. Także idziemy sobie teraz właśnie. Mamy do przejścia może z 400 metrów. I już z góry widać, że to jest ten właśnie chińskie show. No generalnie muszę przyznać, że jak to oglądam, to jest trochę creepy. Pieseł, koteł, Paweł. Baw się! Jesteśmy na Teneryfie, tak naprawdę w Świebodzinie. Niesamowite. Panda. Panda.